Cześć wszystkim, z tej strony Czarna Pantera i witam Was na kolejnej aktualizacji ze Star Stable Online. A dzisiejsza aktualizacja to nowe fryzy, na które nie wyczekiwałam. Nie wiem, widzę tu zupkę chińską i pałę do bicia im. A więc dodali dzisiaj trzy nowe maści, jedna jest w zimowej wiosce, czyli karusek, a dwie w stajni Jorvik, ognisty kasztan i lampart. Potrafią zrobić piruet w galopie. Okej, zobaczymy, jak to będzie. Nowe konie fryzyjskie, nowe ogłowie, a dokładniej trzy nowe ogłowia, czyli hakamore, ogłowie z rogami, ogłowie średniowieczne. A i fryzy kosztują 950 starcoinsów. Poprawili również krok trackerów, z czego się cieszę, najprawdopodobniej przywrócili stary, no i na pewno mi to pomoże przy nagrywaniu realistycznego SSO. A w następnym tygodniu nowy wyścig. Okej, tak więc zalogowałam się. Nowe konie fryzyjskie. <laughs> No dobra, lecimy, zobaczymy. Karus! Karus kici kici! No ja zobaczy się. Nawet nie mogę kliknąć. Ja sobie chcę kupić konia. O. O mój Boże, co jest z grzywą? Ała, ale skrzywdzili tego konia. Co się... Ogólnie podoba mi się jego pyszczek, uroczy jest. Dobra, jadę jeszcze zobaczyć tamte. Wątpię, żebym któregoś z tamtych kupiła, ale sobie spojrzymy. No, tu jest mniej ludzi. Typowe. Ten... Nie no, on dla mnie wygląda jak knap z trupy. On mi fryza nie przy... O, w sumie ten jest ładny. Ale jego opis mi... Okej. Nie no, ten jest uroczy. Ale ja się chyba zdecyduję na Karusa. W sensie, no ja i tak kupuję, nie? I zrobię wam jeszcze porównanie później. W osobnym filmie. W sensie i tak prędzej czy później bym go kupiła, bo fryz to fryz, SSO mi się z fryzami przede wszystkim kojarzy. No to wiecie, lepiej, żebym już na aktualizację kupiła. Okej, tak więc kupuję. Okej, a więc imię, które wybrałam, to Księżycowe Dziecko. No i zobaczymy. O kurczę, on jest wysoki dość. Ale on jest serio wysoki. I grzywa mnie bardzo śmieszy. Dobra, ja go jakoś tam ubiorę i się zobaczymy za chwilę, jak będę patrzeć jego animację. Okej, tak więc wyrzuciło mnie z gry, ale już wszystko gra, jestem. No i sobie będziemy patrzeć chody. Tak uroczo się rozciąga. Zaczynam od stępa. Okej, mocno pracuje. W ogóle nasza postać cała lata w tym siodle. Ale okej. Jak mówię, pałka do bicia ten ogon. Kusik. W sumie całkiem ładnie chodzi. Myślałam, że będzie gorzej. Tak grzywa mnie denerwuje i ogon, ale no to można zmienić. Okej, galop. Ładnie wygląda. Wydaje mi się, że bardzo ta postać lata w tym siodle.
Okej. Ale ogólnie jest fajny. Spoko. Dobrze wygląda. No i cwał. No i zatrzymanie. Co? Co? Ej, miałam powiedzieć, że spoko, ale ogólnie to co? Nie podoba mi się to. Nie wiem, nie podoba mi się. Okej, skok. No jest okej, chociaż nie podoba mi się, jak mocno ten ogon zawija. Jak na to, że to jest taka gruba... Jak na to, że to jest taka gruba, wielka pałka. To chyba nie wygląda dobrze. Ewidentnie nie. Dębowanie. Jest good. Cofanie. Trochę dziwnie, ale nie jest źle. I ten jest taki dodatkowy chód. Postać nie musisz akurat się wycierać. Ładnie wygląda, w sensie podoba mi się, ale ten ogon tak śmiesznie. Przyjechałam sobie jeszcze zobaczyć animację trakanów. No, są takie jak stare, czyli w sumie spoko. Okej, tak więc ja Wam już dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Wyraźcie swoją opinię na temat aktualizacji i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!